Nasze dzisiejsze spotkanie ze Słowem Bożym zostanie oparte na fragmentach Księgi Malachiasza. Sięgamy do rozdziału pierwszego tej księgi i czytamy wersety najpierw od 6 do 10. Syn czci ojca, a sługa swojego pana. Jeżeli jestem ojcem, to gdzież jest moja cześć? A jeżeli jestem panem, to gdzież jest bojaźń przede mną? Mówi Pan zastępów do was, kapłani, którzy gardzicie moim imieniem. Wy jednak mówicie, w czym wzgardziliśmy Twoim imieniem? Oto w tym, że ofiarujecie na moim ołtarzu pokarm nieczysty. I jeszcze się pytacie, czym go zanieczyściliśmy? Oto tym, że mówicie, stołem Pana można wzgardzić. Gdy przynosicie na ofiarę to, co ślepe, czy nie ma w tym nic złego? Gdy ofiarujecie to, co kulawe i chore, czy nie ma w tym nic złego? Spróbuj złożyć to swojemu namiestnikowi, a zobaczysz, czy przyjmie to łaskawie, albo czy okaże ci przychylność, mówi Pan zastępów. Otóż teraz starajcie się przebłagać Boga, aby się nad wami zmiłował. Od was to zależy. Czy może On okazać wam przychylność, mówi Pan zastępów. Niechby znalazł się między wami ktoś, kto zamknąłby bramy świątyni, abyście nie zapalali ognia na moim ołtarzu daremnie. Nie mam was upodobania, mówi Pan zastępów, i nie jest mi miła ofiara z waszej ręki. Kiedy czytamy taki fragment Słowa Bożego, nie trudno nam zrozumieć, dlaczego Izrael został na pewien czas odrzucony od Boga, a w to miejsce wszczepieni zostali poganie. Izraelici lekceważyli sobie Boga, nie szanowali Go, mówiąc takim dzisiejszym językiem, nie mieli dla Niego miłości, nie traktowali Go jak swojego Ojca i nie traktowali Go jak swojego Boga. Traktowali Go, mówiąc wprost, byle jak. Pytanie, czy tylko Izraelici mieli taki problem? Czy może dzisiejsi tak zwani chrześcijanie mają podobny problem? Na czym polega problem Izraelitów? No, na tym, że kiedy składali ofiary, to nie robili tego z miłości, bo gdyby to robili z miłości do Boga, gdyby to robili ze świadomości swojego grzechu i z potrzeby oczyszczenia się przed Bogiem, to nie pozwoliliby sobie na to, żeby ofiara, którą złożyli, była ślepa, kulawa, chora, po prostu byle jaka. Bóg mówi, gdybyście taką ofiarę złożyli namiestnikowi, to by was pogonił.
Ale wy ośmielacie się przyjść przed moje oblicze, pomimo tego, iż jasno określiłem, jaki rodzaj ofiary jest przeze mnie akceptowany, i przynosicie mi to, co jest byle czym. I właśnie dokładnie tak samo postępuje dzisiaj wielu ludzi, którzy uważają się za chrześcijan. Nie mają miłości do Boga, nie szanują Go, nie traktują Go ani jako Ojca, ani jako Pana Wszechświata. Wszystko, co robią, robią z przymusu, z obowiązku, z regulaminu, ale nie robią tego z szacunku, nie robią tego ze świadomości, że zostali z łaski, podkreślam, z łaski zbawieni, z łaski oczyszczeni przez Boga. Nie czynią to ze świadomości, że oto trzeba swoje zbawienie sprawować z drżeniem i z bojaźnią. Ich ofiary w postaci modlitw, w postaci darów, w postaci służby są byle jakie. Nawet ludzie tego nie akceptują, a cóż dopiero powiedzieć o samemu Bogu. Czy Bóg pozostaje obojętny wobec takiego postępowania? Czy Bogu jest absolutnie obojętne, że właśnie tak, a nie inaczej ludzie postępują? Czytaliśmy werset, który powiadał: oby się pośród was znalazł ktoś, kto przerwie ten obłęd. Przerwie ten obłęd, oby znalazł się ktoś, kto zdecydowanie nie zgodzi się na to, aby ten proceder trwał nadal. Czy znajdzie się ktoś taki? Nie mam upodobania w tym, co robicie. Nie mam upodobania w takim postępowaniu. Nie jest mi miła taka ofiara. Nie chcę takiej ofiary. W wielu innych miejscach Bóg mówi o tym, że brzydzi się tymi krwawymi ofiarami, że brzydzi się świętami, które oni odprawiają. Czy to coś zmieniało w życiu tych ludzi? No z bólem serca musimy powiedzieć, że nie. A czy to coś zmienia w postępowaniu ludzi dzisiejszego Kościoła? Z bólem serca powiedzmy sobie uczciwie, że najczęściej nie. Oni nie reagują na to. Nic się nie zmienia. Do czego to może nas doprowadzić? Czy my naprawdę jesteśmy tak głupi i tak ślepi, że uważamy, że Możemy sobie tak postępować do woli? No posłuchajmy kolejnych wersetów. Kolejne 3-4 wersety przeczytamy. Gdyż od wschodu słońca aż do jego zachodu wielkie jest moje imię wśród narodów. I na wszystkich miejscach spala się kadzidła i składa się czyste ofiary na cześć mojego imienia, bo moje imię jest wielkie wśród narodów, mówi Pan zastępów. Lecz wy bezcześcicie je, mówiąc, stół Pana może być nieczysty i można ofiarować na nim pokarm, którym sami gardzicie. Mówicie też, ach, jakiż to mozuł i złościcie mnie, mówi Pan zastępów, i przynosicie to, co zrabowane, kulawe, chore i ofiarujecie. Czy mam łaskawie przyjąć to z waszej ręki? Przeklęty jest oszust, który ma w swojej trzodzie samca i ślubuje go dać, a ofiaruje Panu zwierzę ułomne. Gdyż ja jestem wielkim królem, mówi Pan zastępów, a moje imię wywołuje zbożny lęk między narodami. Wiecie, kochani, co Bóg mówi niesamowitego? Bóg mówi, słuchajcie, wy, mój narodzie wybrany, na całym świecie ludzie składają mi ofiary. Ktoś powie, no ale jak to? No proszę, przeczytajmy sobie pierwszy rozdział listu do Rzymian i zorientujemy się, że tak rzeczywiście było. Problem nie był z tamtymi ludami, którzy co prawda nie mieli prawa, nie mieli objawienia takiego, jak mieli Żydzi, ale może właśnie dlatego często ci, którzy nie mieli tego objawienia, z bojaźnią i z drżeniem upadali na twarz przed Bogiem. Natomiast ci, którzy mieli to objawienie, po prostu lekceważyli sobie Boga. Dokładnie tak jest i dzisiaj. Wierzący ludzie często śmieją się, kpią, lekceważą, jak mówią, tych katolików, którzy nic nie wiedzą. A sami żyją tak, jakby byli, niestety, zgrają zbójców. Znam wielu katolików, których zachowanie, których postawa powinna protestantów rzucać na kolana przed Bogiem. Dlatego, że tyle uniżenia i tyle pokory i tyle poczucia świętości Boga nigdy nie widziałem u protestantów. Tak, my, protestanci, mamy poznanie prawdy. Mamy depozyt, który został nam objawiony. I już z tego powodu powinniśmy przeżyć swoje życie na kolanach przed Bogiem. Z wdzięczności. Z wdzięczności za to, co On dla nas zrobił. Bo wielu, wielu ludzi w naszym kraju katolików nie zdaje sobie sprawy z Bożego dzieła. To jest ciekawe, że historia, jak to ktoś powiedział, lubi się powtarzać.
Smutne i prawdziwe. Sięgnijmy do trzeciego rozdziału Księgi Malachiasza i dowiemy się, dlaczego naród Izraela i dlaczego wielu tak zwanych wierzących ma w nosie Pana Boga. Trzeci rozdział Malachiasza od 14 do 15, dwa wersety. Mówiliście tak: próżna to rzecz służyć Bogu. Jaki pożytek z tego, że przestrzegamy Jego przykazań i że chodzimy w pokutnej szacie przed Panem zastępów? My uważamy raczej zuchwałych za szczęśliwych, gdyż powodzi im się dobrze, chociaż bezbożnie postępują, a nawet kuszenie Boga uchodzi im bezkarnie. I tu jest tajemnica, dla której wielu tak zwanych wierzących ludzi traktuje Boga byle jak. Dlatego, że oni nie kochają Boga, nie oddali Bogu swojego serca. Bóg nie złamał i nie skruszył ich starej natury. Po prostu nie narodzili się na nowo, chociaż gdyby mi to powiedzieć prosto w oczy, to by skoczyli z pazurami, twierdząc, że to jest nieprawda. Ale właśnie ponieważ tak by zareagowali, to byłby to dowód na to, że to jest prawda. Pośrednio dają oni asumpt do tego, aby ich tak oceniać, ponieważ oni kochają życie na tym świecie. Oni mówią, patrzcie na ludzi, którzy żyją bez Boga, patrzcie, jak dobrze im się powodzi. To po co przestrzegać przykazań? To po co żyć moralnie? To po co służyć Bogu? Co my z tego mamy? Po co nam to? Do czego nas to doprowadzi? No można się rozpędzić w narzekaniu, a w końcu walnąć głową w mur. Jak się nie otrzeźwisz, to już zostaniesz taki głupi do końca swojego życia. Kolejne wersety, 18 do 21. Wtedy znowu dostrzeżecie różnicę między sprawiedliwym a bezbożnym, między tym, kto Bogu służy, a tym, kto mu nie służy. Bo oto nadchodzi dzień, który pali jak piec. Wtedy wszyscy zuchwali i wszyscy, którzy czynili zło, staną się cierniem. I spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak, że im nie pozostawi ani korzenia, ani gałązki, ale dla was, którzy boicie się mojego imienia, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach i będziecie wychodzić z podskakiwaniem, jak cielęta wychodzące z obory. I podepczecie bezbożnych tak, że będą prochem pod waszymi stopami w dniu, który ja przygotowuję, mówi Pan zastępów. Niesamowite słowa. Bóg mówi tak.
Tak, przyjdzie taki dzień, przyjdzie taka chwila, kiedy wszystko stanie się jasne. Ja przygotowuję ten dzień i nikt niech nie ma złudzeń nawet, że nigdy nie nastanie prawda, że nigdy nie objawi się, kto kim jest. Bóg mówi, że ci, którzy twierdzą, że lepiej służyć temu światu, że lepiej być bezbożnym, że lepiej korzystać z życia, niech ma świadomość, że przychodzi dzień, który będzie palił jak piec. I wtedy się okaże, kto kim jest. Wtedy się okaże, kto kim jest. Bardzo mi się podoba werset, który mówi, że to będzie taki czas, kiedy święci z radością i z podskakiwaniem będą wychodzili jak cielęta na wiosnę z obory. Nie wiem, czy ktoś z was kiedyś to widział. To jest niesamowity widok. Cielęta, które urodziły się, jeszcze nie widziały trawy, nie widziały łąki, wychodzą na wiosnę i to jest absolutne szaleństwo. Właściwie tylko chyba cud sprawia, że sobie nie skręcą nóg, głowy, ale figury, które przyjmują w tym podskakiwaniu, no zaiste no nie pasują do krowy, chociażby młodej. Ale to jest nieokiełznana niczym radość. Wreszcie wyszedłem z tej obory. Wreszcie mam szerokie horyzonty. To jest tak, że dzisiaj żyjemy pod pewnym prawem, prawem Chrystusowym, jako ludzie wierzący. Mamy świadomość swojej słabości, mamy świadomość też grzechu, który wokół nas funkcjonuje. Musimy często być, można powiedzieć, pełni prewencji i zapobiegać wręcz, aby grzech nie strawił, nie zniszczył naszego życia. To kosztuje. Tak, czasami pozwalamy na to, żeby Bóg doprowadził nasze życie do złamania, skruszenia, po to, żeby z naszego życia wyzbyć się, pozbyć się rzeczy, które nie są złe, nie są dobre, przepraszam, które są złe. I pozornie wygląda na to, że jesteśmy jak ten cielak, który widzi tylko trochę sufitu, widzi paśnik, widzi trochę siana, słomy, a gdziekolwiek się obejrzy, to ściany są takie same. Dlatego kiedy wyjdzie na wiosnę, po prostu szaleje. Szaleje. I my będziemy tak szaleć. Niektórzy mówią, no dobrze, ale kiedy to się może stać? No i w drugim liście Piotra czytamy o takich ludziach. W 3 rozdziale, werset 4.
Może od trzeciego zacznijmy. Wiedzcie przede wszystkim to, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy z drwinami, którzy będą postępować według swych własnych pożądliwości i mówić, a gdzież jest przyobiecane przyjście Jego? Odkąd bowiem zasnęli ojcowie, wszystko tak trwa, jak było od początku stworzenia. Obstając przy tym przeoczają, że od dawna były niebiosa i była ziemia, która z wody i przez wodę powstała, mocą Słowa Bożego, przez co świat ówczesny, zalany wodą, zginął, zginął. Ale teraźniejsze niebo i ziemia mocą tego samego Słowa zachowane są dla ognia i utrzymane na dzień sądu i zagłady bezbożnych ludzi. Tak przyjdzie ten dzień, który pali jak piec. Tak jak powiedział to Malachiasz. Taka ciekawostka, Malachiasz to po prostu posłaniec. Takie imię nosił ten prorok. Jeszcze ciekawiej to wygląda w języku angielskim, gdzie możemy przeczytać, że Malachiasz to po prostu messenger. Takie to ciekawostki można również na podstawie Biblii poznać. Komu służysz? Jak służysz swojemu Bogu? A kończąc, nie miej złudzeń. Kiedy Pan przyjdzie, Jego wierni słudzy otrzymają nagrodę, a reszta zostanie spalona jak piec. Zniszczona, zdeptana i nic tego nie zmieni. Amen.